Przyszedł pierwszy piątek października, więc tego dnia jeden z najpopularniejszych obecnie zespołów muzycznych, czyli Coldplay, wydał właśnie nowy album Moon Music. Czy mamy do czynienia z muzyką wprost z Księżyca? Ama za mikrofonem i zapraszam na kolejny materiał. Płyta według Spotify zawiera dziesięć utworów i trwa czterdzieści cztery minuty. Minuta dłużej i mielibyśmy całe trzy kwadranse. Promowany jest trzema singlami. dwudziestego pierwszego czerwca dostaliśmy Feels Like I'm Falling in Love w wersji audio. Utwór pierwszego lipca otrzymał teledysk. dwudziestego trzeciego sierpnia otrzymaliśmy We Pray. W dzień premiery krążka, czyli czwartego października, zespół na swój kanał na YouTube wrzucił wizualizację z tekstem na ekranie do kawałka All My Love. W dodatku dodam tu jeszcze, że siódmy kawałek z płyty I A M znalazł się w najnowszej odsłonie piłkarskiej gry komputerowej E A F C dwadzieścia pięć. Przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o ten zespół, to znam tylko największe hity. Clocks, Viva la Vida, Sky Full of Stars czy Adventure of Lifetime są mi znane i nawet lubię sobie czasem posłuchać któregoś z wyżej wymienionych. Z ciekawością zasiadłam więc do odsłuchu Moon Music i zrozumiałam, dlaczego warto ich muzykę śledzić. Ta płyta jest po prostu cudowna i pochłonęła mnie w całości, od początku do końca. Głos Chrisa Martina jest kapitalny i ma w sobie taką niespotykaną energię, która zachęca do przesłuchania kolejnej piosenki. Album jest bardzo spójny i słuchanie go kilka razy nie powoduje nudy, co jest moim zdaniem fajne i pokazuje kunszt artystyczny, jaki prezentują panowie z Wielkiej Brytanii. A ten jest moim zdaniem przeogromny. To, jak Chris wyciąga wysokie tony w kawałku Aeterna, jest fantastyczne. Ach, rozpływam się. A co do kwestii muzycznej, to mamy tu najlepszą wersję pop-rocka. Moim zdaniem Moon Music to najlepszy pop-rockowy album tego roku. Mam tu wszystko, czego poniekąd się spodziewałam. Dużo pianina, gitary akustycznej, ale i również elektroniki, która jest tylko dobrym dodatkiem do i tak już bogatego wachlarza instrumentów, które na tym krążku się pojawiają. Sekcja zagrana na skrzypcach w One World jest również kapitalna i nie ma się wrażenia, że ktoś wrzucił ją tu na siłę.
Na płycie Moon Music pojawili się również goście. Co prawda uświadczymy ich zaledwie w trzech utworach, ale jest to moim zdaniem dobrze wyważone jak na tak krótki album. W piosence otwierającej album, czyli Moon Music, swój kunszt producencki zaprezentował Jon Hopkins. W kawałku We Pray, Elyanna, Little Simz, Burna Boy i Tainy. Mamy momenty zarapowane, mamy zaśpiewane, wszystko świetnie skomponowane. W utworze Good Feelings gościnnie zaśpiewała Ayra Starr i tu też jest świetnie. Naprawdę wszystko dobrze ze sobą współgra i brzmi fantastycznie. Jeżeli miałabym wskazać moje top trzy piosenek z albumu Moon Music, to wybrałabym Aeterna. Ten kawałek jest kapitalny. Chris Martin śpiewa tu świetnie i pokazuje swoje duże umiejętności. I A M. Ten kawałek brzmi najbardziej rockowo na całej płycie. Jupiter, które jest całe zagrane na gitarze akustycznej, co trafiło w mój gust muzyczny idealnie. Wyróżniłabym tu jeszcze takie kawałki jak We Pray, One World i Moon Music, który jest piosenką otwierającą album. Nie sądziłam, że dostanę dreszczy słuchając płyty zespołu Coldplay, a panowie zafundowali mi świetnie spędzony czas przy ich nowym wydawnictwie. Z racji tego, że Moon Music jest ich dziesiątą płytą, chciałabym życzyć zespołowi kolejnych, równie dobrych albo i lepszych dziesięciu płyt. Odpowiadając na pytanie sprzed intra, tak, jest to muzyka wprost z księżyca, w którą można się wsłuchać i ponieść melodią zagranym na płycie. Jak dla mnie jest to wspaniały album. Podoba Wam się nowa płyta zespołu Coldplay? Macie jakieś swoje ulubione kawałki? Dajcie znać w komentarzach. A ja dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam Was standardowo do innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba, a ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko, pa!